Powrót Marca Andre ter Stegena staje się faktem. W poniedziałek 31 marca 2025 roku niemiecki bramkarz pojawił się na murawie treningowej razem z zespołem FC Barcelona, choć jeszcze nie trenował z pełnym obciążeniem. Dzień później, we wtorek 1 kwietnia, Hansi Flick na konferencji przed rewanżowym półfinałem Pucharu Króla z Atletico Madryt musiał zmierzyć się z pytaniem o rywalizację między Ter Stegenem a Wojciechem Szczęsnym. Trener na razie ostudził emocje, ale presja na niego i Polaka zaczyna narastać. Ter Stegen pauzuje od połowy września 2024 roku, gdy w meczu z Villarrealem doznał poważnej kontuzji kolana. Początkowo prognozowano, że może wrócić w okolicach kwietnia i faktycznie, 1 kwietnia Niemiec jest bliski powrotu do kadry meczowej. Po operacji nie odczuwa już dyskomfortu, od kilkunastu dni ćwiczy z piłkami na boisku treningowym, a w poniedziałek dołączył do zespołu, realizując indywidualny plan. Nie trenował jeszcze z innymi bramkarzami, ale jego obecność na zajęciach zwiastuje rychły powrót. To stawia pod znakiem zapytania pozycję Wojciecha Szczęsnego, który od stycznia jest podstawowym golkiperem Blaugrany. Na wtorkowej konferencji przed starciem z Atletico, gdzie Barcelona powalczy o finał po remisie 4,4 w pierwszym meczu, Flick po raz pierwszy od miesięcy zmierzył się z pytaniem o obsadę bramki. Zobaczymy, krok po kroku. Kiedy wyzdrowieje, zobaczymy, co się stanie. Teraz nie czas na decyzje czy deklaracje. Musimy skupić się na tym, co teraz. Mamy czas. Dobrą wiadomością jest, że z Markiem wszystko idzie dobrze i cieszymy się, że jest na tym etapie. Zobaczymy, co się wydarzy, powiedział trener, unikając jednoznacznej odpowiedzi. Jego stonowana wypowiedź nie uspokoiła jednak wszystkich na platformie X. Niektórzy polscy kibice zaczęli wyrażać obawy o przyszłość Szczęsnego, choć z słów Flicka trudno wyciągnąć konkretne wnioski. Pytanie o Roberta Lewandowskiego, który w pierwszym meczu z Atletico strzelił gola po wejściu z ławki, również padło. Mamy swój pomysł na grę. Może coś zmienimy, ale nie dowiecie się tego dzisiaj, odparł Flick, zostawiając dziennikarzy w niepewności. Powrót ter Stegena zbiega się z kluczowym momentem sezonu, a rywalizacja z Szczęsnym może wkrótce stać się jednym z głównych tematów w Barcelonie. Na razie presja rośnie, ale decyzje pozostają w zawieszeniu.